Witamy Was z tej strony SuperMafiaUrsus.
Z tej strony hello.
Hello, Bodzio!
A za ścianą bardzo witam was. Hello, hello.
Tak, przyszłam tutaj właśnie dzisiaj do Bodzia. Troszkę nagrać z garażu.
Troszkę. Nie ma czasu zbytnio, ale jak wolny dzień.
Nie?
Pogody trochę było, była inna robota. A dziś tu zaczyna padać. Ma padać do północy podobno. Dobrze by było, bo już tak się kurzy, sucho jest. Zboże wschodzi, a w miarę ciepło jest na to zachmurzenie dziś.
Mhm.
Aż dziw, nie?
Tak.
Ale to jeszcze nie jest ocieplenie klimatu, to jest takie średnio ciepło, nie?
Co, Bodzio, robisz?
Tu do skrzyni patrzę, co my tu mamy, nie?
Powiedz widzom.
Patrzę do skrzyni. Chcę patrzeć, jeszcze nie patrzę. Ale może spojrzę i zobaczę, co widzę. Czy nic nie widzę? Koty już tutaj jak o.
Już są. Ja przyszłam, to i koty są.
Ale torf. Masakra. Ale torf. Już widzę przez te małe tutaj. A co tu będzie dalej, to... Ale nie narzekamy, tylko mówimy jak jest. Żeby nie było. Żeby nie było żadnych tam opcji zerowych. Trochę tu brakuje tych śrubek. Nie wiem, czy są poukręcane, czy co. Jest. Już po raz kolejny mówię, na tabliczce znamionowej jest Ursus C-328, 60 rok. To nie jest nabite numeratorem, tylko nadruk. Bardzo stary. Dopiero mnie to wyszło, jak podgrzewałem. Także nie wiem, co jest przyczyną. Ledwo się rozpędził 25, a już by był 28. Ale już się powtarzam po raz kolejny. Ktoś z Podkarpacia pisał kiedyś, to jeszcze chyba zima była, że też ma takie cudo. Może ma. Bo były jakieś 342 nawet egzemplarze. Widziałem na YouTubie, za granicą nawet te trzygarowe. To już by była maszyna taka pomiędzy.
Teraz co my tu mamy? Tu śrubki to będą musiały iść. Będą musiały być pozmieniane, bo raz tak, raz owak, to się źle robi.
By musiało być takie same, nie?
No.
Najlepiej.
No 14 już nie dostaniesz, chyba żebym wykopał ze starych zapasów. Muszę najpierw miarę odkręcić oleju, żeby czasem nie było. Żeby nie było, że się wignie albo coś czasami, bo będzie leżała razem z tym. Podkładka jest, nie? Nie, to jest kołnierz, tu nic nie ma. A podkładka to jest pryszcz. W porównaniu do wieczności. Muszę sobie jakiś szmatę wziąć. O. I teraz... O. Pierniczy się tu. Z powrotem. Żeby nie czasami. No, już idzie.
No.
Jak się uda, to cofać i tak długo aż idzie.
Najgorzej jak się...
Chyba że się nie uda, bo są też takie przypadki.
No, że się ukręci, nie?
No. Cała w tłuszczu i tak
I nie da rady wykręcić. I wtedy...
gwint jest przeciągnięty. Myślałem, że to jest tutaj źle, a jeszcze jedna znowu.
Jeszcze jedna chyba masz. Bodzio.
Nie no, Alzheimer jest stałym sojusznikiem człowieka.
Widzisz?
Nie.
Tam nie widziałeś z tamtej strony, bo z tamtej strony się siedzi, to siedziałeś to.
No nie, ale powinienem już wiedzieć. Ktoś napisał, patrzyłem w niedzielę, bo już długo tu nie było robione, że to jest składak, misa jest od 30. Nie? Misa od 30 jest w ogóle inna. Raz, że odlew znaczy metalowy, nie aluminiowy. A drugi raz jeszcze ma dwie szpilki, znaczy się śruby, dwa gwinty ma na dole, żeby oś nie była na 4, tylko na 6 przykręcona. Co my tu mamy?
Czy tu jest zatrzask gdzieś działający? Nie.
Bodzio mieli zaznaczone. Jedynkę i dwójkę widzę.
Jo? Po co?
Nie wiem. Zobacz, tu jest namalowane 1, a tutaj jakby 2.
Nie, to jest jakimś tym tu kliknięte chyba.
No z daleka już było widać.
Nie, to od farby jest. Pewnie jeszcze zakładowej.
Ale tak równiutko?
No, to jest naklekrane. Sprężyny będą pęknięte.
No tutaj nie ma co zaznaczać 1 ani 2.
Nie. To trzeba tak złożyć, jak było rozebrane. Na reduktor najmniej się używa, trzyma zatrzask.
No tak.
A tu są sprężyny takie pod spodem. Jak będę miał rozebrane, to wam pokażę, nie? Sprężyny i kulki. Sprężynki się wymienia i jest zatrzask znowu na 40. Może nie. Nie, u nas jeszcze nie był wymieniany. Ale coś tam jakiś wyskakuje, ale traktor ma 45 lat w tym roku. Nie, to ja gadam, 7. Ciapek. O, tu jest urypana, a tej nie było. No to jedna tylko nadzieja jakaś. Jest nadzieja.
I wtedy musisz to wiercić, nie?
Matko.
Rozwiercić to.
Tak długo aż to wydłubię, nie? Żeby nie kombinować.
Mhm.
Żeby nie kombinować na przykład z tym. Co to jest? Typowszy?
Może jakiś nietypowy.
Czy ja tutaj...
No.
Czy tu ja tutaj nie widzę? Może płaskim potem.
A tam co? Trzyma się czy się rusza?
To zobaczymy. Teraz jadę z przodem. Z przodem. O, ciemnica, muszę się obrócić jakoś. O.
Do widu, do widu.
Do widowni, o. Gdzie teraz zrobiłem grzechotkę, przesiałem?
No, wyrzuciłeś tam.
Czarny.
Gdzieś tam.
Nie.
A nie, to był oczkowy.
No, tu leży.
Tam, tak, koło łańcuchów.
Za dużo półek, żeby było po kolana piachu i tylko takie ten, to by było wiadomo, że w piachu.
Może w piachu szukać?
O, nakrętka jest. U Mariusza tej nie było akurat. Nie, przedniej nie było, co ja tu gadam.
No to też jest Mariusza.
No mówię, ale w Mariusza ciapku.
A o ciapku mówisz.
No. 30 tak zwanej, bo to jest co innego.
No to jest...
To jest 8,20, nie?
Aha. 8,20.
C300 8,20.
Koniec.
Wszystko masz rozebrane, będziesz miał na części pierwsze, nie?
Jeszcze daleko.
Ale już prawie, nie?
Jeszcze daleko. Daleko, daleko. Wysoko, wysoko.
Coś puknęło tam.
O, to Pan Bóg przyjdzie. O, ruszyły. Ruszyły widelce. Nadzieja jest jakaś. Jeszcze sobie to tu wywalić ja? O. To jest pedał sprzęgłowy. Gdzieżby?
Nie ma klucza do tego, Bodzio.
Tam mam dość nietypowych, całą ścianę.
No zobacz, co za...
No, ktoś tu klepał i dlatego to tak wyszło.
Nie idzie ani tam włożyć już.
Trzeba będzie oszlifować, bo nie mogę.
Obkilana jest, wiesz?
Nie no. Czymś było. No dobra. Au. Szymek.
No, jak sołtysa, nie?
No.
To.
Nasadka może będzie pasować, ale wątpię.
Ile to nieraz do tej jednej śrubki trzeba się nagłówkować, nie? Fajnie tak u nas mży dzisiaj. Teraz.
Co?
Tak fajnie teraz mży. Ja mówię, ile to trzeba...
No niech zaczyna mżyć, a potem niech pada sobie.
No. Słuchaj, do jednej śrubki, nie?
A jak namży?
Tam nakrętki.
O, akurat.
Ile to trzeba się nagłówkować, Bodzio, żeby to...
Farynia pasuje akurat znowu.
No.
Teraz sobie tutaj ją przemożemy.
Myślisz, że dasz radę teraz?
Myślę, że chyba może na pewno.
A, fajnie by było.
Było ruszane chyba nowego. Te przekładnie tu nie trzeba ruszać.
Jo, to
To już w naszym ta dłuższy pancerz, co tu wychodzi, to jest szajs tam ta przekładnia.
już tam 100 lat ma. Bodzio to 100 lat ma. I co, jak tam wygląda?
Dobrze wygląda. Gwint wygląda, tylko po prostu była redza. Jeszcze będzie czyszczone i tak, nie?
Mhm.
Prężyny.
Poszukać coś w środku, coś tam wyciągnąć?
Pokaż kotku, co masz we w środku. Teraz 14. Sobie tak siedzę, bo coś mnie krzyż napieprza zbytnio dziś. Teraz 14 znowu się przesiała. Jak to bywa. Się wkulnęła pod spód gdzieś. Widać tam coś?
Nie.
Błyszcząco. Nie widać. Tu widać.
No, widzisz?
No widzisz ty?
No. Z mojej strony nie było.
No.
To że ci nie mogłam pomóc.
Tu potem oszlifuję, bo tu jest obite przez to, że ten może ta pokrywa przednia, ta tuleja będzie dobra nawet, bo dość wygląda, nie? Tu ta tuleja z łożyskiem chodzi. Ej, to nie ma zabezpieczenia na tym w ogóle.
Mów głośniej, bo tam mówisz na dół, tak więc...
Nie ma zabezpieczenia chyba odnośnie tutaj tego napędu. Szpile idą całe. I co teraz? Powinno być. Taka blaszka i śrubka powinna być. Tu z przodu. Ale nie widzę.
A. Ukryta.
No. Ukryta prawda, coś takiego było w telewizji kiedyś.
<laughs> Serio?
Jo?
No.
Ale co to był?
No to są...
Śledczy magazyn, czy co?
To nie, to są takie te seriale.
Aha, dla nieprzytomnych, tak?
No.
Aha. Dlaczego my, czy coś, czy wy?
Jo. I dlaczego oni?
Część oryginałów, część... Pokrywka by mogła być dobra, to by nie było nawet źle, bo wżerów nie widzę, tylko mówię, tu coś z tym kołem zamachowym, tu jest próg, o, taki minimalny.
Poczekaj, po tym.
Nie ma widać, tu, na samym tym widać, że to jest pohaczone, nie?
Mhm.
Ale jak to wywalę, to sobie przejadę tutaj, zeszlifuję, sfazuję i wtedy, bo mnie się wydaje, że to nie będzie do wymiany.
Może jeszcze będzie uratowane.
Nie, może będzie dobre, bo tu już ktoś tu był, nie?
Mhm.
Po śrubkach widać. I po sposobie złożenia.
Oni już tam byli.
No, nasi, nie? To się mówiło kiedyś.
Nie, ja mówię, jak nie jest tak, wiesz, tak okej zrobione, to oni.
Ja znałem kiedyś takiego mechanika samochodowego.
<laughs> Mhm.
Nasi już tu byli, nie?
No.
Ale jak on partaczył, to nawet nasi, wasi i ichniejsi.
<laughs>
Ale na kogoś gadać, to taki prawdziwy Flintstone, nie?
No, no. No tak.
To taki jeden Flintstone też był. To mówił, jeszcze nie masz wypróbowane, a już kostkę prasę sprzedajesz? I każdego tak podpuszczał. Podpuszczał każdego i ten. Jak to powiedział, nasza sypma wiązała, on ma już następną prasę, chyba to już jest czwarta, która nie wiąże. Teraz nie, razem liczę z tymi, z kostkującymi, nie?
A potem to sprzedał, to jedno dziadostwo niedawno.
No wiesz, niektórzy wiedzą lepiej, nie?
Nie, sprzedał. Oni jeszcze byli u takiego Flintstona oglądać, nie? A sam gówno miał niewiążące i ludziom zamiast to na złom wypiernić. Ale to daleko, nie tu.
Bo to niektórzy są, wiesz, że to...
No, na kimś widzi, a na sobie.
No.
A na sobie nic. O, czerwony silikon niedawno. Zemr w miary, ale już jest trochę twardy.
Proszę.
Nie wchodzić. Też był taki tekst wtedy. Proszę.
Co tam jest? Ja tam muszę zobaczyć.
Tu jest, o.
Bodzio, weź mnie tak troszkę. O, ja sobie zobaczę. Widzicie to?
Jak jest wałek jeszcze oryginalny, o, tu już teraz odkręcone jest, nie?
Mhm.
Oryginalny to drugi powinien być też taki.
Tak, to już nieraz mówiły.
Z wielowpustem, nie?
Tak, tak.
A ten jest co? Gładki. Zobaczymy, jak w środku on wygląda, nie? Teraz tu muszę to...
Idzie?
Nie, to muszę ruszyć i wyciągnąć, bo z tym nie wyciągnę, żeby wszystkie szpilki, ale to tak nie ma i szpilki mają zostać.
Mhm.
To sobie wezmę od razu dwa klucze, bo już nie pamiętam, co to jest. Zanumię. Chodzi o to, nie? A widzisz ty?
O kurczę.
No, no. W marcu koty, a nie.
Koty się żrą. Ani prawie mają jeszcze tutaj.
O, tu mamy. Już młode. Aha, to jest nakrętka od tego wałka. Co? Co wyleciał sam. Napęd super. Te były też, jak ja się wkurzę, a wezmę sobie do tej naszej z tym, starszego typu, bo 30 też miałem, Mariusza 30 ma tak jak Mariusza 28, nie?
Mhm. Kiedy będę widziała, że się wkurzysz?
Co?
<laughs> Kiedy będę widziała, że się wkurzysz?
Na co?
No, bo mówiłeś, jak ja się wkurzę.
O, to jest nakrętka od tej tu. Tu jest tylko nakrętka, na wałku jest gwint.
No to chodź tu bliżej z tym.
Na wałku jest gwint super, nie?
No to dobrze.
Na wałku jest super gwint.
Tam pod światło, Bodzio.
No.
O.
Tylko że tu jest łyso w środku już, nie?
No.
Tam sobie spadło i sobie fiurało, jak to się mówi po staremu Kosiewskiemu. Tak wysoko nie fiuraj.
No widzisz.
No.
Niektórzy fiurają.
No. O, tu już mamy drugi stopień, mamy wywalone.
I idzie, idzie.
Te łożyska oba, nie? Chociaż, poczekaj, kurde. Tu jest uszczelniacz, o, tego trzeba też.
To trzeba jeszcze
Ten nie był ruszany, twardy jak kamień, nie? O, łożyska do wymiany.
też na później sobie tak już na spokojnie, nie?
No
To sobie jeszcze też zawsze obejrzysz.
to jest na szybkości, nie?
To jest na szybkości, tak, rozbierane.
Tu jest też koło łożysko.
Rusza się tam, nie?
Nawet w obudowie się rusza, wyślizgane.
Na szybkości, a później każda część jeszcze Bodzia ogląda, nie?
Ja tego nie rozbieram na razie, bo na razie nie, o.
No bo na razie nie jest taka konieczność.
Nie i Hugo koło. <laughs>
<laughs> Nie jest taka konieczność, tylko rozbierasz te z grubsza.
No i z chudsza.
A później z chudsza chyba.
Mhm. Gryzą pazury, gdy twoje złomy pięły szpony. Pojadę ze wszystkim do tyłu. Tu jest też łożyska kaput.
Tym bardziej, że jak jest rozkręcone, to łożyska i tak trzeba bo tyle już jest rozkręcone.
Tak. Ale w ciapku nie było ani jedno w skrzyni walnięte.
O, zobacz. Ale nowe wkładałeś?
Nie, tu nie, żadno.
Nie. Aha. O.
Tu żadne.
Jak było dobre.
Nie chcę wyjść. Tam jeszcze woda pływa w środku.
No bo to na dworzu stało. To jeszcze tutaj jest troszkę do rozkręcania, nie?
No tak. Tu muszę zwykłym. Te widły zwykłym. Wody jest. Czy to jest mazut, czy co? Ale to nic. Nie narzekamy, żeby nie było. Rozkręcamy do remontu.
Bodzio rozkręca, tak, a nie narzeka.
A jakiś ktoś pisał, że go usunęliście mnie, że ten napisał i go usunęliśmy. Do dziś jeszcze wisi tam.
Ale niektórzy tak mają, wiesz.
Nie, takiego zajoba nie ma co robić.
Piszą, wiesz, wtedy się sami nieraz usuwają i wtedy mówią, że ktoś tam usuwa.
No. Nie, nauczy się te parę słów? Tak. Parę słów się nauczy jeden.
Nie wiem, moderator nic nie mówił, że ktoś jest usunięty.
Nie. Nieraz może jest, jak ktoś jest. No.
Nieraz moderator tam, wiesz, usunie, jak ktoś jest, no ktoś przeklina albo tak, wulgarnie po prostu się zachowuje, pisze, no to, a tak to wiesz, nie ma takiej potrzeby.
Wulgarny, nie? Się
O, to też tak łatwo nie idzie tutaj wyciągnąć.
idzie. W 60 to jest prościej, nie? Bo jest przykute do tego, a to potem jak tu pomyli się komuś czasami, to się nie może pomylić raczej. O, szumni pada.
No fajnie. Kto jechał?
Jechał Juchas w górach,
Juchas? Mhm.
a i taki dość taka rzeczka była, nie?
No.
Nie wiem, czy to u nas było, czy na Dunajcu, czy na Wisłoku, czy gdzie, już nie pamiętam. No i most był tam gdzieś naokoło, by zrobił 10 kilometrów, przeszło, nie? W jedną stronę to 20, jakby chciał wracać. No i patrzy, siedzi dwóch milicjantów, pewnie sobie pauzę zrobili, nie? Żeby nikt nie wiedział, siedzi dwóch milicjantów. Ej, panocki, czy ja tu przejadę, furmanko? A śmiało, baco, ledwo koła zamoczycie, nie?
Mhm.
A to dzięki, nie? No i jedzie przez tą rzekę furmanką, wozem. I ten jedzie, jedzie, wozu nie widać, za chwilę bacy nie widać, za chwilę kapelusz pływa, nie? A ten nie wypłynął, nie?
Mhm.
Utopił się widocznie. A ten jeden głupszy gliniarz od drugiego mówi, milicjant, nie? Mówi, ty, ale przed chwilą tu szły kaczki, to ledwo nogi miały zamoczone. To czego on wpadł?
<laughs> Ojej, no. <laughs>
I tak to z nimi było. O, i to sobie wkładam tu.
No, że już jest do tego, nie?
Na razie, nie?
Na razie tak.
Żeby mnie się tutaj nie pokićkało. Ale to tam jest często robione, ale ja wolę tak, nie?
Ale to chodzi, niech to już jest razem.
Się na wszystkim nikt nie zna, nie?
Jedno do tego należy i
Ten.
Teraz gdzie ja to muszę reduktor najpierw.
Tu byli złączeni, to niech tam są też.
Ale to muszę obrócić, tu muszę najpierw tego wywalić.
<laughs>
Czy będzie plac, żeby to wyszło? Wątpię.
Plac, Bodzio, to na boisku gdzieś masz. Nie tu.
No.
Tu jest wszystko, wiesz. No tam musi siedzieć.
To ja, że przez śrubokręt walę, to nie przeszkadza. Te bodziki są takie twarde, że szok, nie? Bo reduktora nie wywalę, bo muszę go odbezpieczyć. On jest od dołu zabezpieczony, nie?
To Bodzio sobie rób, bo ja tam mnie wołają, pewno telefon dostałam. Muszę lecieć.
Co, już?
Będziemy się z wami żegnać. Tak.
Jeszcze chciałem tu reduktor wyrzucić i pokazać.
To zaraz przyjdę.
Aha.
Będziemy się z wami żegnać. I chciałam się zapytać, czy się cieszycie, że macie film z Bodziem tutaj właśnie w warsztacie.
No ale teraz uciekasz.
Do następnego!
Ledwo przyszłaś i już uciekasz.
Do następnego, Bodzio. Bye, bye.
Bye bye, nara.
Zie, pa.
To jest niezależne ode mnie.
No właśnie.